Witajcie moi drodzy. Dziś chciałam Was zaprosić na naprawdę wyjątkowy warsztat. Ja wiem, każdy mój warsztat jest wyjątkowy, ale ten rzeczywiście. Same zobaczcie, jakie tutaj mamy cuda. Będziemy tworzyły kartki i boksa w klimatach ślubno-komunijnych. Wykorzystamy papiery Craft O'Clock. A zaraz, jak one się nazywały? Aha. <laughs> A Day to Remember oraz bazy z Goldboxa. Ten warsztat właściwie będzie się kolejny raz składał z dwóch warsztatów. Będzie to warsztat typowo kartkowy oraz warsztat kwiatowy. Kwiaty będziemy tworzyły od podstaw, papierowe, metodą taką pośrednią. Pokazywałam Wam już w jednym warsztacie metodę na mokro, w innych warsztatach metodę na sucho, a to będzie taka metoda pośrednia, czyli będzie połączenie tego, co najpiękniejsze z kwiatów na mokro, z tym, co najfajniejsze w kwiatach na sucho, czyli z łatwością ich wykonania. Poza tym w warsztacie kwiatowym wykonamy sobie również takie koralikowe gałązki, które przepięknie wyglądają właśnie w pracach kartkowych i nie tylko. Oraz pokażę Wam kilka sposobów na fantastyczne wykorzystanie pieczęci lakowych. Tu jest jeden ze sposobów, pokażę Wam i jeszcze inne. Każdy, kto skorzysta z całego pakietu warsztatowego, łącznie z zestawem materiałów, otrzyma również w sklepie Craft Corner 10% rabatu na zakup wszystkich artykułów produkcji Goldbox. Serdecznie Was zapraszam. Wszystkie dodatkowe informacje typu cena warsztatu, no to co zwykle, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. A teraz zapraszam Was do obejrzenia kompletu kartek. A jeszcze jedna ważna rzecz, tutaj mam tylko 5 kartek, wykonamy ich zapewne troszeczkę więcej, a już na pewno z materiałów, które będziecie miały w zestawach, wykonacie ich co najmniej 2 razy tyle. Więc jeszcze raz polecam, zapraszam i jestem przekonana, że nie będziecie żałowały. Pierwsza kartka. Wszystkie kwiaty, jak widzicie, papierowe, bielusieńkie, idealnie nadające się do Do kartek ślubnych, do kartek komunijnych. Tutaj tylko będzie zależało, jakie wykorzystamy sobie dodatki. Czy one będą właśnie takie typowo ślubne, charakterystyczne dla ślubów, czy komunijne. Wewnątrz karteczka wygląda w ten sposób i jest tutaj z tasiemką, za którą będziemy mogły sobie wsunąć kartkę z wydrukowanymi życzeniami. Czyli nie musimy wypisywać życzeń na samej bazie kartkowej, tylko możemy sobie spokojnie wydrukować, złożyć na pół i wsunąć taką karteczkę tutaj do kartki. Wszystkie są zachowane w jednym stylu. Mniej więcej tak zawsze wyglądają moje warsztaty, że nie skaczemy po stylach, wykorzystujemy konkretną kolekcję papierów, ale robimy przeróżne kompozycje i tymi kompozycjami się po prostu bawimy. Jak widzicie, wykorzystane tutaj są również skrapki glazurowane, które bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Kartka jest oklejona z dwóch stron, czyli przód i tył. Są solidne, stabilne i wiadomo, że coś trzymamy w ręku. Trochę, trochę ważą. Kolejna karteczka, tutaj mamy już wykorzystane właśnie pieczęcie lakowe. Wydaje mi się, że efekt jest bardzo fajny i wyglądają super. Właśnie w tym perłowym laku rewelacyjnie sprawdzają się w tego typu pracach. I oczywiście wszędzie powtarzają nam się perły. I tutaj też mamy pieczątki, każda inna. Karteczki możemy sobie odłożyć i przejdziemy do naszego boksa, bo to ten boks właśnie jest tutaj gwoździem tego programu. Bogato zdobiony, jak widzicie, w kolorystyce bardzo, bardzo stonowanej, takiej akurat na te okazje, o których tutaj mówimy. Również pieczątki. A co my mamy w środku? Już Wam pokazuję, co tutaj znajdziemy w środku.
W środku znajdziemy drugi boksik, boks 6 na 6 cm. Ten podstawowy ma 10 na 10 z maleńką kompozycją, również ładnie wykończony i także powtarzające się praktycznie wszędzie nasze pieczątki. Na ściankach tego dużego boksu mamy grafiki z kolekcji i bardzo proste napisy. Ja i ty, ty i ja, my, poślubieni i szczęśliwi. Takie nienarzucające się, króciutkie, fajne napisy. Oczywiście można dać tutaj zupełnie inne. Tu jest całkowita dowolność. Otwieramy sobie maleńkiego boksa. Tu miałam troszeczkę jeszcze inny zamysł, ale nie udało mi się przed nagrywaniem tej prezentacji zorganizować tego, co tu chciałam jeszcze włożyć, ale za chwileczkę Wam opowiem, co tu miało jeszcze być. Otwieramy i mamy pudełeczko na pieniążki. To są fejkowe pieniążki, tak? Ja zaraz nawet mogę rozwiązać i pokazać. Celowo do tej prezentacji drukowałam, <laughs> wycinałam i składałam tak, żeby wyglądało to jak najbardziej naturalnie. Czyli mamy taki plik pieniążków i chciałam go zasypać jednogroszówkami, żeby całe pudełeczko było dopełnione takim drobniutkim bilonem i w momencie, kiedy się otwiera takie pudełko, te groszówki się rozsypują. No niestety nie dotarłam do banku, bo to trochę by trzeba było tych pieniędzy, tych groszówek nazbierać, w sklepach takich ilości nie mają. Bardzo żałuję, bo myślę, że efekt by się Wam spodobał. I tutaj również na ściankach mamy grafiki z kolekcji przyklejone na niewysokich dystansach. I mamy napisy. Co my tu mamy? Na cztery kąty, na samochód, na podróże i na kołyskę. Czyli na co tylko para młoda będzie chciała, to sobie te pieniążki wykorzysta, a może na wszystko po trochu. Mam nadzieję, że moja propozycja Wam się podoba.
Całość wygląda bardzo, bardzo elegancko i myślę, że praktycznie każdy chciałby dostać właśnie taką pamiątkę. Bo ten boks, no słuchajcie, macie i pamiątkę ślubu czy komunii, i opakowanie na prezent gotówkowy, nie tylko, tutaj można na przykład biżuterię włożyć i jednocześnie kwiaty zamiast bukietu kwiatów. Myślę, że pomysł bardzo fajny. Cały boks prezentuje się w ten sposób. Powiem Wam, że naprawdę dużą frajdę sprawia mi praca z tymi papierami. Bardzo dobrze mi się z nimi pracowało. I efekt jest naprawdę zadowalający. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do zapisów. Trzymajcie się ciepło i do następnej prezentacji.